Romek, e, jesteśmy w Karkonoskim Parku Narodowym i takie pierwsze pytanie laika, który dużo chodzi po Beskidach, a mało po Sudetach. Co tu jest tak naprawdę cennego?
Zacznijmy od tego, że sam Park Narodowy jest najważniejszym przyrodniczo miejscem, e, najważniejszym pod względem zachowania bioróżnorodności, najcenniejszym pod kątem przyrodniczym, dlatego że zazwyczaj w Parku Narodowym występują najrzadziej e, spotykane gatunki zwierząt, roślin, najcenniejsze siedliska przyrodnicze. To jest bardzo ważne dla e, terenów nie tylko w samym Parku Narodowym, ale dla też terenów, które są w otoczeniu jego. To są takie e, ostoje przyrody, które pozwalają na przetrwanie wielu gatunków e, pod wpływem presji człowieka.
No właśnie, jeżeli chodzi o presję, to teraz rzucę ci tekst, którego właściwie nie powinienem rzucać. Rzecz, której w zasadzie powinienem się wstydzić. Z dziesięć lat temu robiłem długi szlak przez Tatrzański Park Narodowy. A byłem już pod koniec tego szlaku, ostatni masyw, przejście przez Czerwone Wierchy. I tak patrzę na mapę i widzę, że chyba nie zdążę przed wichurą, która właśnie nadchodziła. Taki dobry huragan, wiało stówą, cholera, skrócę. I rzeczywiście skróciłem. A, i to był ten jeden raz, kiedy zszedłem ze szlaku w Parku Narodowym, w gruncie rzeczy z premedytacją. Do dzisiaj jest mi głupio z tego powodu, ale jak tak przyjrzeć się teraz temu terenowi, który nas otacza. A co tak naprawdę jest złego w tym, że, a, że to zrobiłem? Wiesz, czy jakby presja, presja na, te, na, na park, a czy rzeczywiście nasza presja jest aż tak wielka? Zwłaszcza teraz zimą, wiesz, kiedy tak naprawdę idziesz po śniegu, nie dotykając nogami żadnej roślinności i tak dalej.
Wiadomo, że zdrowie i życie jest bardzo ważne, ale też jest bardzo ważna świadomość tego, co jest w otoczeniu szlaków turystycznych. Sieć szlaków turystycznych pozwala nam się łatwo przemieszczać w górach, a pomiędzy tymi szlakami mamy siedliska chronionych gatunków zwierząt, roślin. Zwłaszcza problem jest, jeżeli chodzi tutaj o zwierzęta, bo tylko tam, pomiędzy tymi szlakami, potrafią znaleźć swoją ostoję. Tylko tam mają odrobinę spokoju. I każdy turysta, który wyłamie się z tych zasad chodzenia po szlaku turystycznym, zejdzie ze szlaku, e, po prostu ogranicza możliwości występowania niektórych gatunków. Taki na przykład cietrzew, który już widząc człowieka z odległości stu metrów odlatuje, no to ma niesamowity problem w Karkonoszach, bo niektóre szlaki oddalone są zaledwie od siebie, równolegle idąc po kilkaset metrów. Jeżeli z jednej strony jest szlak, z drugiej strony szlak, w ciągu dnia pełno turystów i jeszcze na dodatek ktoś, kto jest pomiędzy tymi szlakami, nielegalnie w sumie schodząc z, z utartej ścieżki, no wyklucza możliwość występowania gatunków, często takich, które są już na skraju wyginięcia.
No właśnie, bo wspomniałeś o cietrzewiu. A czy to jest taki klejnot, można powiedzieć, te Karkonoszy? A o cietrzewiu słyszy się raczej mało. Znaczy w Polsce to nie jest tak, że wyjdziesz na, nie wiem, na nadburzańskie łąki, czy chodząc, chodząc po, po parkach narodowych, które kojarzymy z ptakami, typu Biebrza.
Jeżeli chodzi o, o cietrzewia, to nie tylko w Karkonoszach, bo e, spadek liczebności tego gatunku już obserwujemy od w sumie kilkudziesięciu lat. I nie jest to tylko jedyny klejnot, ale każdy gatunek, który jest zagrożony, jest przedmiotem naszego zainteresowania. Nie tylko po to, żeby chronić gatunek dla gatunku, ale jednak, żeby zachować tą przyrodę dla następnych pokoleń w jak najlepszym stanie. A ten cietrzew faktycznie doszedł już do tak niskiej liczebności, że kolejne zagrożenia i kolejne negatywne oddziaływanie na ten gatunek spowodują, że na naszych oczach wyginie kolejny gatunek. Jeszcze ponad dwadzieścia lat temu w Karkonoszach mieliśmy głuszce, no ale nie zdążyliśmy ochronić głuszców i niestety wyginęły.
Mhm.
Cietrzew być może jest kolejny na tej liście, które, które uciekną nam. Stąd jak najbardziej skupiamy się na działaniach, żeby ochronić nie tylko cietrzewia, ale wszystkie zagrożone gatunki. I w, o tyle to jest ciekawy gatunek, że zajmuje takie fajne siedliska, gdzie są torfowiska, gdzie są źródliska. To są też ważne dla człowieka miejsca, bo w świetle zmian klimatycznych, w ciągle powtarzających się susz, no to te siedliska to też są dla nas ważne. Jeżeli cietrzew nie będzie już miał gdzie występować, jeżeli cietrzew wyginie, to też będzie dla nas znak, że te siedliska się zmieniły i to my też będziemy mieli pro- problem z wodą, z, z, z życiem generalnie.
No dobrze, jesteśmy w Parku Narodowym, ale Park Narodowy to też udostępnienie turystyczne. Więc e, pytanie brzmi, czego tak naprawdę potrzebuje ten gatunek? Bo jesteśmy teraz, w tej chwili na szlaku, tuż przy, e, tuż przy schronisku pod, e, pod Szrenicą. E, jesteśmy w miejscu, gdzie przewijają się tysiące ludzi, czasami tysiące ludzi dziennie. Nie wiem, jakie są statystyki Parku Narodowego, ale obstawiam, że w piękny dzień tędy mogą przejść spokojnie tysiące ludzi.
Oczywiście, i tak jest. A ochrona przyrody i te najbardziej zagrożone gatunki potrzebują świadomych turystów. Jeżeli ty będziesz poruszał się tylko i wyłącznie po tych szlakach, już nie będziesz chodził nocą po parku, ta, te zwierzęta poradzą sobie w ostojach pomiędzy szlakami turystycznymi, w czasie nocnym, kiedy będą miały odrobinę więcej spokoju, kiedy nie będą niepokojone i mają szansę na przetrwanie. Dzięki turystom, którzy poruszają się tylko i wyłącznie po wyznaczonych szlakach, jest szansa na osiągnięcie celów naszych działań ochronnych. Jeżeli y, jednak nie będziemy się dostosowywać do tego, no to, no to będzie problem. Jeżeli spojrzysz przed nami, tam jest pas graniczny rozdzielający Republikę Czeską od naszego kraju. Ludzie, którzy e, tu nie ma szlaku turystycznego. Ludzie, którzy przechodzą przez, tą, e, przez ten fragment gór, przechodzą przez środek siedliska cietrzewia właśnie, płosząc ten gatunek i no, jednak źle wpływając na jego zachowanie.
Mhm.
A zimą jest to dla takiego gatunku być albo nie być. Spłoszony nocą cietrzew często nie jest w stanie się ukryć przed drapieżnikami, często nie jest w stanie znaleźć sobie odpowiednie, odpowiedniego schronienia, do tego jakiś tam wydatek energetyczny, stres. To wszystko działa na minus.
Co poza cietrzewiem?
Oj, mamy tu całe mnóstwo fajnych gatunków. Sóweczki, włochatki, podróżniczki, siwerniaki. To akurat gatunki ptaków. Kilkanaście e, gatunków nietoperzy. E, no niestety nie mogę wymienić dużych drapieżników, bo e, przez setki lat gospodarowania człowieka w Karkonoszach te duże drapieżniki wyginęły. Ostatniego niedźwiedzia zastrzelono w Karkonoszach ponad dwieście lat temu. Ten sam los spotkał niestety i rysie, i wilki, ale w tamtych czasach człowiek nie miał takiej świadomości przyrodniczej. Raczej traktował te gatunki jako zagrożenie, no i po prostu tępił wilki, rysie, żbiki, niedźwiedzie. Na szczęście po ponad dwustu latach powoli zaczynamy obserwować powrót dużych drapieżników.
Już kilkanaście razy pojawiały się tutaj w Karkonoszach wilki, pojawiały się rysie, ale niestety nie, na, nie, na, nie spodobał im się ten obszar aż tak, żeby zostały u nas na dłużej. Jednak coś tu jeszcze tym dużym drapieżnikom przeszkadza.
Za mało przestrzeni.
Podejrzewam, że to, podejrzewam, że to jest za mało wolnej od człowieka przestrzeni. No, Karkonosze charakteryzują się chyba największym zagęszczeniem schronisk turystycznych w górach środkowej Europy i na pewno największym zagęszczeniem szlaków turystycznych na tak małą powierzchnię. Tyle ponad setka kilometrów szlaków turystycznych przy powierzchni zaledwie sześciu tysięcy hektarów to jest bardzo dużo.
sześć tysięcy hektarów, sześćdziesiąt kilometrów kwadratowych, sto kilometrów szlaków.
Ponad sto, około stu dwudziestu kilometrów. Także ta sieć jest przeogromnie duża tutaj.
Cietrzew to taki jeden klejnot, nie wahałbym się tak go nazwać, bo w skali Polski jest silnie zagrożony.
Na pewno jeden z najważniejszych gatunków, które występują i w Górach Izerskich, i w Karkonoszach.
A drugim, kiedy czytam o, o Karkonoszach, jest sokół wędrowny. I to nie jest, znaczy jest kojarzony jako drapieżnik, niekoniecznie jest kojarzony z górami, z Karkonoszami. Chociaż za swoje siedliska wybiera miejsca trudno dostępne, więc na przykład skalne. Więc trudno, chociaż trudno powiedzieć, czy te skały, które są, w, tak patrząc okiem nie ornitologa, czy te miejsca, które są tutaj w Karkonoszach naokoło, są idealnym siedliskiem dla niego.
Przekonasz się o tym dzisiaj, jeżeli będziesz przechodził koło Śnieżnych Kotłów. Przekonasz się, jeżeli będziesz przechodził przy innych kotłach polodowcowych, kotła Wielkiego, Małego Stawu. Tam ściany skalne sięgają kilkuset metrów, do kilkuset, no, do ponad stu metrów. Pionowe ściany skalne umożliwiają mu świetne miejsce do założenia gniazda, do obserwowania swoich potencjalnych ofiar, do polowania, do bytowania. Dawniej nie było tutaj sokoła wędrownego, od kilkunastu lat gnieździ się w Karkonoszach w kilku miejscach. No jednak coś mu się spodobało w tych naszych karkonoskich skałach. Teraz jest zima, więc oczywiście raczej nie zagląda w te swoje miejsca, ale już w lutym, jeżeli trochę cieplej się zrobi, w pogodniejsze, w ładniejsze dni, na pewno będzie zalatywał, rozglądając się, co tam na jego starym siedlisku lęgowym się dzieje.
Czy to jest powód, dla którego w śnieżnych kotłach nie powinniśmy zjawiać się poza szlakiem?
Nie powinniśmy się nigdzie <laughs> zjawiać poza szlakiem, ale yy, zwłaszcza tam nie, zakaz, zakaz ten sam jest na całej, te, na całym, na całej powierzchni parku, na całym terytorium parku ten sam zakaz obowiązuje, natomiast tam jednak presja ludzi szukających adrenaliny i tak dalej jest nieco większa, dlatego już udało się zbudować tą świadomość u lokalnych ludzi gór, że tak powiem.
Tam, tam szczególnie jest zakaz, tam regularnie zdarzają się...
Już wiedzą, że Nie powinni wnioskować o pozwolenia, że zejścia ze szlaków na ćwiczenia lawinowe i tak dalej, na wspinaczkę w, w lodzie w odpowiednich terminach, kiedy już zaczyna się, powiedzmy, ten okres przygotowania do lęgów sokoła. U nas często w, w, w końcówce, pod, końc, pod koniec lutego, w marcu jeszcze jest ładna zima w tych śnieżnych kotłach, co, co e, pozwala na przeprowadzenie jakiegoś szkolenia w warunkach e, śnieżnych. No niestety to, jest, to już jest ten czas, kiedy sokoły chętnie tam e, próbują założyć jakiś lęg, przystąpić do lęgu.
Kiedy chodzę po Karkonoszach, w sumie rzadko tu bywam, za rzadko, ale kojarzą mi się one z Tatrami, bo ma góry o charakterze troszeczkę alpejskim, um, wysokie, a więc ponad granicę lasu. I w zasadzie tych podobieństw można by znaleźć jeszcze trochę, ale takim podobieństwem, o którym wspomniałeś, było na przykład to zagęszczenie szlaków. Mówi się o tym, że w Tatrach dziewięćdziesiąt pięć procent parku znajduje się bliżej niż kilometr od szlaku. Tutaj jest chyba dosyć podobnie.
No nawet chyba e, jeszcze gęstsza sieć szlaków jest niż w Tatrach. E, I no to generuje ze sobą pewne zagrożenia. Także ja bym tutaj jednak apelował, żebyśmy wchodząc na te szlaki, choć ich jest dużo i mamy gdzie chodzić, myśleli o tym, że góry nie tylko są dla nas, ale też dla tej przyrody, dla tych gatunków, które tam żyją, bo to są prawdziwi mieszkańcy gór i to jest ich dom, a my tu jesteśmy gośćmi. Także warto by było pomyśleć o tym, że to nie nasze, nie tylko nasze doznania się liczą, ale też ta przyroda dla naszych przyszłych pokoleń, dla nas samych jeszcze. To jest ważne.